Was bardzo serdecznie w nowym odcinku, już trzecim, z serwera TeamCraft24, a konkretnie 4fun. Ja jestem DJ Cristiano, ze mną jest...
Litwin.
Kurwa, fajna regułka. Dobra, w tym odcinku postanowiliśmy, że pozbieramy trochę kwarcu i w ogóle do naszego domku, co nie? Więc ruszajmy. Ej, chodź, idziemy w tamtą, tutaj nic nie ma. Za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
Ej, kwarc!
Ale tam nie wykopiemy, bo tutaj jest strefa tego.
Aha, zapomniałem, przepraszam, no.
Tego, nie wiem jak to się nazywa. Strefa czegoś.
Strefa pigmenów, o.
A, strefa pigmentów jest wszędzie tutaj.
Nie no, pingu może tak. O kurna, gdzie ty jesteś?
Ech, tutaj, chodź. Szybko się gubisz. O, one się nie palą w lawie, co nie? No. Ciekawe, czy w wodzie się palą.
A co się palą?
Gdzie ty jesteś znowu? Chodź tutaj na górę.
No. Tepnę się.
Nie jestem koło ciebie, po co? Nie rób się łupa, proszę. O nie!
A kto?
Co to za zasadzki? Chodź. Albo dobra, idź, chodź. Chodź. Kurde, bo nigdy nie dojdziesz do mnie. Tak. Dobrze. No to ciśniemy. O, jakaś kładka. Jeb, jeb. Jeb.
O kurna.
Jeb, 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 jeb. Masz kilof jakiś? Czy miałeś to gdzieś i nie zabrałeś?
Ma wszystkie narzędzia.
<laughs> Idź kopać netherrack. <laughs>
No dobrze.
Żartowałem.
No kurde, no.
To był sarkazm.
Oj, chłopcze. Kurde.
Sarkazm czy... Sarkazm. Dobra, tutaj jest... O, widzę twierdzę. Fajnie.
O, pigment.
Udamy się do twierdzy.
O nie.
Ej, pozbieramy grzybki? Zrobimy sobie muchomory wielkie.
Dobrze, idę pozbierać te czerwone.
A ja już pozbieram trochę czerwonych.
No co za pedał. Dobra.
Proszę się tak nie wypowiadać.
No przepraszam, no. O, pigment! Jak zabiję pigmena, to wyskoczy.
Nie, nie zabijaj ich. Złoto, ale na co nam złoto? Kurde, ile tu kwarcu trzeba zbierać. Hop.
Dobra. Już jestem z powrotem. Ty, ej, panie Litwin, gdzie pan jest? Panie.
Zbieram piasek dus.
W sumie nie będziemy robić jakoś farby tych brodawek. Więc niepotrzebne nam.
Nie.
Zbieraj kwarc.
Ale one są dobre.
Zrobimy cały z kwarcu dom. Będzie bogaty.
Dobrze, ale ty. To kurna jest.
Co to było? Dmuchasz. Dmuchasz w mikrofon?
Nie.
Co? To stwierdza przecież. <laughs>
No.
Chłopcze, jesteś niezedukowany. Co to ma znaczyć?
Netherowe cegły.
Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną. Zostaw to. Niepotrzebne nam neterowe cegły. Chociaż nie wiem, może się do czegoś przyda.
A ty gdzie jesteś?
No ty... Proszę chodzić za mną. Chodź.
O, widzę kwarc. Idę po kwarc.
Chodź, bo się zgubisz znowu.
Dobra, znajdę cię, tepnę się do ciebie, mam kwarc.
Ja też mam kwarc. Wow, tu wszędzie kwarc. Ale odkrycie.
Nie, bo ja mam więcej kwarcu.
Proszę nie pieprzyć.
O, no i mówi do mnie, co mam nie przeklinać, żeby się tak nie wyrażać.
No, ale ja chodzi, wiesz, że pieprzyć, że tak jak masz przyprawę pieprz, to pieprzysz kanapkę na przykład.
No, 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 dobra, dobra, wszyscy to wiedzą, co to znaczy.
Co znaczy?
No.
To ma dwuznaczne znaczenie. Kurde, zaplątałem się. Ma dwuznaczność, co nie? Hop. Hop, hop.
O, znowu.
Co tak jasno się zrobiło? Widzę buzię w tym tęczu.
O kurna, no.
A w ogóle to gdzie ty poszedłeś?
Kwarc zdobywać.
Glowstone by się przydał też zdobyć.
Czyli?
No takie coś, co świeci. Kurde.
Aha, dobrze.
Ja idę tam do ciebie, bo ty mnie nigdy nie znajdziesz. Hop, hop. Hop, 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 hop.
No bo chłopie lagi mam trochę.
Kurde. Dzień dobry, widzieliście pana Litwina? Proszę odpowiedzieć. Proszę na mnie nie krzyczeć. Ja coś tylko pytam, odpowiedz.
Jak cię koło mnie nie ma.
Saraceni. A nie, pytam jakichś dziwnych ludzi. Wyglądali jak ty, więc ich spytam. <laughs> Może cię znają.
Hop, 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 hop. Ciekawe, czy tu z PvP, PvP, PvP.
Tak.
Aha, słyszę tego posrańca gdzieś. Gdzie jesteś? Kochanienki.
Ja uciekam od ciebie.
Słyszę tego, gasta.
Czy... A, ten wiem.
No to <laughs> taka duża meduza, która se lata.
Wiem o co ci chodzi.
Która myśli, że jest fajna.
O, ile lawy.
Czego chciałbyś? A Zbycha nie mam, bo on nie wiem co robi.
Pali
<laughs> Dzwoniliśmy do niego, ale... No, nie odbiera. Może gra w tego. Primal Carnage.
Albo w twierdzę.
Primal Carnage. No, też możliwe.
Twierdzak!
Hop, hop. Jest następny kwarc. Proszę wykopać, proszę wykopać. Glowstone, ale... Boję się, że spadnę.
O, też znalazłem. To świecące coś.
Tu tego jest pełno, tylko że trzeba znaleźć takie w miarę dostępne, co nie?
O, kurna.
To. Hop, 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 hop. W ogóle napiszcie, co byście chcieli obejrzeć, co byśmy zrobili. Może poukradać jakieś domy. A nie, to nie jest dobre. To jest bicz niedobre. Bad, bad, bad. Dobra. Gdzie ty jesteś, bo...
Kurna, czekaj, bo mam lagi, kurna, no.
Proszę się wyrażać. Hop. Hop. Hop, hop.
Mam ciemno jak pip.
Pip, pip, kra, kra.
Chłopie, na ekranie, nie wiem gdzie idę, co, jak.
Na ostatnim odcinku dałem na początku, że jeśli jesteś <laughs> małoletnią osobą, <laughs> nie oglądaj tego.
No to... No, no.
Wiesz, cenzura. O, widzę tutaj w bardzo fajnym miejscu glowstone, bardzo fajne.
Aż genialne.
Oj, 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 oj.
A ktoś tam zdobył poziom, słyszałem.
Ja.
To dobrze, bardzo się cieszę tobą, <laughs> twoim szczęściem.
A ja twoim nie cieszę się.
Ej, będzie mi teraz smutno.
Dobrze, no cieszę się, no.
No to dobrze. Nie zostawiamy po sobie śmieciowiska. Ile tego mam? O, nawet sporo. 4 potrzeba na jeden taki, co to jest kwarc. MMO plus kwarc. MMO. MMO, M, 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 M.
No.
No.
Dobrze.
Wszędzie to... No mów, mów.
No ja już mam te żółte coś, o co mnie prosiłeś.
To jest glowstone, glowstone. Powtarzaj ze mną, glowstone.
To żółte coś.
No. Też tak można. Będę miał zupę grzybową.
A ja nie.
To zapozbieraj grzybki. Grzybie jeden.
Sam jesteś grzybem.
Proszę mnie nie przezywać. Bo
Ale mówię o takim grzybem, no wiesz, grzybem z grzyba, którego można jeść.
będzie mi przykro. <laughs>
O.
Hop, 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 hop. Muzyczka z Minecrafta u ciebie czy u mnie?
U ciebie chyba. U mnie...
Nie, u mnie jest włączona. O, ty oszuście, ty kłamco.
No przepraszam, no przepraszam, no.
Okłamałeś wszystkich.
No, przepraszam. Już się to nie powtórzy.
Kurde, ja chodzę w kółko i nic więcej. Co się ze mną dzieje? Co ty tu robisz, synku? Zgubiłeś się?
Kurna.
Kwarcy. Kwarc. Hop, hop. Hop, hop.
Czym to można szybko wykopać?
Co?
To żółte.
Nie wiem. Łopatą. <laughs>
Próbowałem.
A ty sikierą?
Próbowałem.
Kilofem na wydajność?
Nie wiem.
Jaka to jest wydajność? Wydajność 5. Na GC2 było takie coś, że był chyba z szóstką. Mocny kilof. Czy jakoś tak. Gdzie jesteś? Mogę się tepnąć?
Czekaj. Nie, bo nie mam światła i nie wiem, gdzie idę. Mogę spać nawet.
W co ty się wkopujesz?
Nie wkopuję, ale po ten jasnopył. Mam 60... 73.
Nie, nie. Dobra, nie no. Home 2.
Co, już się tepiemy na działeczkę?
Ale jaja. Ty jak piszę Home 2, to mnie daje na Home 2.
Tak?
No.
Home 2. A, jej! O, to nasza działka, trochę ją powiększyłem od ostatniego.
Patrz, w tej skrzynce tu masz dużo. Nie, nie w tej kurna, przepraszam. W tej tu o.
O, patrz ile ja znalazłem.
Jajce dodam. Mas. Menu, ja muszę sprzedać.
Proszę, co ty tam kombinujesz?
Piasek. Nic.
Hop, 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 hop.
Piasek do złóżek.
Hop, hop, hop.
Piasek luz jest.
Dobra, mogłem to zrobić w sumie w tym, ale... Dobrze, obejrzyjcie to, jak robię teraz cegiełki. Hop, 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 hop.
Nie. O, 3676 euro. Euro?
Gąbek.
Nie wiem, no, dostałem 3000, jej.
Tam pisze czego. Czego? Czego?
Dolarów.
No.
Chyba.
Czego? Czego? Hop.
Kurde, ale mi się żyga to.
Co jest? Co jest?
Lagi mam straszne, nie wiem czemu.
A, co tam znowu pobierasz?
No właśnie nic nie pobieram, a takie lagi.
Co to? Nie okradać. Dobra, mniej więcej to jak jest, to wszystko porobione jest. Tutaj trochę przepalałem, chociaż nie wiem po co.
No.
Wrzucimy netherrack, niech się przypala. Może tam się na coś przydać. Trochę drewna pozbierać trzeba.
No.
I myślę, że już od następnego odcinku coś ruszymy z domkiem.
O to trzeba pozbierać. Idę.
Tylko jeszcze nie wiem, jaki budujemy. W stylu modern czy taki klasyczny?
Nie wiem, ja pozbieram ten świerkowe i w ogóle inne. Te białe drzewo.
To jest brzozowe, kolego.
No, brzozowe. O, znowu mam dwa grzybki. O. No.
No.
Ej, Krystianie, a co mam, jak to mam zrobić ustawieniami? Co mam zrobić w Bandicamie, żeby nagrywać?
Musisz skrót zobaczyć, od którego się nagrywa.
Co mam sprawdzić?
No, musisz zobaczyć skrót, pod jakim przyciskiem się nagrywa, co nie?
F9.
No to naciskasz F9 i nagrywasz.
Ale nie mam dźwięku, nie słychać mnie.
To musisz ustawiać, żeby nagrywał mikrofon.
Bo właśnie nie wiem, jak to zrobić.
No tam masz wideo ustawienia i tam dźwięk Windows i mikrofon. Musisz ustawić.
No to czekaj.
Dwukanałowy. Ale to nie jest temat na ten odcinek, więc proszę nie ten. No. Proszę tutaj nie robić zamętu. No. Chwilkę, zaraz wrócę.
Do
Dobra, wróciłem. Jak ci idzie?
64 drewna mam.
Aha, to dobrze. Sorki, ale musiałem... Ktoś przyszedł do mnie, a oczywiście nikogo nie ma w domu, więc musiałem...
A kto psy?
A, nie twój interes.
Pewnie ten Zbychu.
Nie, to nie on. On jest w swoim świecie zamknięty. On teraz myśli... A. Co ten kurczak? No i wpadłem do ciebie, kurczak. A kurde, łopata. Hop, hop, hop. Ctrl Q. Dobra. Ja też mam 64, a zbieram krócej od ciebie. Co ty, kurde?
Ty, ale mam 64 i 3, 41.
Ja jeszcze mam 5, 4, 11 innych drewien. O, kocham ten stan, kiedy mam... No.
2,64 mam.
Dużo drewna. Kurde, ja sam brzozowego nie chcę. Co to za exp? Dzięki. Wow, co te brzozy urosły? Lol, pierwszy raz widzę takie. Sztos. Dobra. Ja myślę, że na ten odcineczek możemy kończyć. Chodź, tepniemy się do domu. Pożegnamy się ładnie.
No to... Home 2.
Gdzie jesteś?
No.
Nie widzę czy... O, widzę cię. Dobra, stań koło mnie.
Kur.
Tak. No, to dziękujemy za oglądanie.
Kilofem.
Zostawcie łapkę w górę. Komentarz, suba. A my tam się, wiecie, odezwiemy.
Tak.
Już niebawem. Więc co, na razie i cześć, pożegnaj się.
Pa, pa. Zabijemy was wkrótce.
No dobra, przestań gadać głupoty. Dobra, cześć.